Jak jestem singielką, to jest mi bardzo dobrze. Spokojna, wyluzowana, szczęśliwa, pewna siebie, nic za bardzo mnie nie triggeruje, ale tylko jak pojawia się ktoś nowy, no to wtedy zaczyna mnie to irytować, wywala mi jakieś rzeczy, odpalają się różne sytuacje, pojawiają się jakieś trudności, dramy i tak dalej. Znasz to? To dlatego, że związek jest dla nas polem do pracy. To w relacji ujawniają się różne wyzwania, które zmuszają nas do rozwoju. Uczymy się dbać o swoje granice, szczerze rozmawiać, otwierać się na wrażliwość. Generalnie marzymy o tym, żeby poznać tego jedynego, tego dojrzałego, idealnie uzdrowionego człowieka, prawda? Prawda jest taka, że każdy z nas nosi ze sobą bagaż doświadczeń. I różnica jest taka, że niektórzy chcą ze sobą świadomie pracować, a niektórzy nie. Twoją supermocą i Twoim zadaniem, Twoją odpowiedzialnością jest wybieranie świadome tych, którzy chcą po prostu i są zaangażowani. I trudne do zaakceptowania jest to, że w prawdziwym związku trzeba zaakceptować niepewność, bo tak naprawdę trzeba uznać, że nie mamy pewności co do tego, czy coś będzie trwało, czy po prostu dalej będziemy razem, czy coś się nie wydarzy, jakieś czynniki losowe i tutaj pojawia się często lęk i opór. Im mocniej kogoś kochamy, tym bardziej musimy się pogodzić z tym, że być może pewnego dnia przyjdzie nam się rozstać. I nie mówię tutaj o jakichś negatywnych scenariuszach, tylko chodzi po prostu o zaakceptowanie tego faktu i że my jesteśmy w stanie poradzić sobie bez tej drugiej osoby. I tutaj jest ta różnica między niezdrową zależnością a po prostu zdrową relacją. Czy pozwolimy na to, żeby strach nas paraliżował? A może po prostu będziemy wdzięczne za zdrową relację, za każdy moment, który jest nam dany razem spędzić i będziemy uważne na tą drugą osobę i oczywiście też na to, co w nas się odpala. Związek jest po to, żeby się rozwijać, żeby przełamywać międzypokoleniowe wzorce, żeby uczyć nas cierpliwości, często po prostu prawdziwej miłości, dbałości o drugą osobę, gotowości też do tego, co trudne. Bo miłość to nie jest tylko zaspokajanie naszych potrzeb, ale to jest świadoma praca. Ceną za ryzyko prawdziwej, dojrzałej miłości jest odrzucenie, ale nagrodą jest prawdziwe, głębokie połączenie. Pytanie, czy odważysz się?